Jak on bez przerwy wącha, on nie widzi kto wchodzi.
No daj spokój, kurwa, kurczę pierdolisz, kurwa, takie bzdety.
O. A, a jeszcze kurwa e, e, wychodzi. To do sklepu, to gdzie wyjeżdża.
Masz, masz.
Mówię, że nie mam. A co, srać chcesz?
Spójrz. Spójrz mi w oczy.
To tak.
Spójrz mi w oczy.
Tak. A patrzcie jakie oczy ja mam.
A mamy ma.
Zielone.
A mamy chyba ty masz.
Zielone.
Co ma?
A mamy.
A mamy masz właśnie.
Co?
A mamy masz.
Jak ja mam? Jak? Nie wiem co to jest. Wytłumacz.
O mamy no.
A co to o mamy?
No, że pieprzysz głupoty. Jakieś zwidy masz.
Chyba ty, czwartek przyjechała i zabrała.
A ty już byś o taką od razu oddał. O, pyk. Tak. Już ja ciebie znam. Pamiątkę po mamusi. Ta tatuś ci to dał.
Jak powiedziała, że będzie żoną moją, tak jak jego może w konie zrobiła. I miała przyjeżdżać.
I przyjechała?
No. Co?
Przyjechała?
Czwartek wzięła sweterek, mówiła, że w sobotę przyjedzie, a nie przyjechała. Wiesz, dziewczyny takie są. Chodź, a przyjechać o.
Ja to patrzę tak na ciebie i tu widzę.
Aha, patrzcie.
Twoje, o tu patrz co jedzie. Co tu jedzie?
Samolot leci.
Samolot. Co?
Koń biega.
Koń je, koń biega.
O, to dobrze, że koń, nie byk.
No, byk.
No, bo żeby byk z rogami, to by zajebał.
A ganiał cię kiedyś byk?
Co?
Mieliście byka tam w Wilkowie?
Koń jednego?
Ganiał?
O, nie.
Wziął cię na rogi?
Za jajca się głaskali.
Z- zwierzę. Słucham? Ten pierdolą?
Że za jajca się głaskali.
Ciebie głaskał, głaskał za bery.
A co to bery?
Jaja.
To głaskali się czy nie głaskali?
Całowali się.
Kto?
Po jajcach.
Może ty głaskał się?
No on, Wojtek mówi, że się całowali po jajcach, no.
No, może on całował. A ty smokałeś bery byka?
Ja kurwa to. Ja nigdy w życiu nie miałem.
Ja! Ja! O!
Ja na wsi nie mieszkałem, przepraszam bardzo.
O! O!
Co, ci tak wsadzał?
O!
Tak dobrze było.
Ale co?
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 Tak wsadzał? No nie wiem, Wojtek pyta.
Jak tak piszał, to wsadzał.
Jak krowę przyprowadziłem, albo człowiek przyprowadził zapłodnienia, to wsadzał.
Poczęstuj się, Krzysztof, parówką z musztardą.
Nie. O. Leżeli tu dwie, zabrał to niech zabiera, niech ż- je sobie. I moje bułeczki pierdala.
Sto złotych ci dałem, a klucza znalazłeś. To daj mi sto złotych. Ja pieniędzy nie mam, ja lajtów nie robię.
Nie masz, o, nie masz, nie masz pieniędzy, biednoi. Tylko ten i, i Rafałko powiedział. Ja wiem jakie banki.
Tyle opieki powiedziałeś, że ty wszystkie pieniądze mi zabierzesz. Czemu ja lajtów nie robię, bo wszystko zabierasz.
A opieka powiedziała, no i dobrze panie, zabierz pan, bo to nie będzie wąchać.
To twój taki cel? Pieniądze jemu zabrać?
Co?
Twój taki cel w życiu?
To mój interes. Przestań pierdolić katabuły. Sam jesteś katabułą.
Dzisiaj jest niedziela, a ty non stop przyklinasz. Ty jesteś Boży.
O ty święty, ty święty. Pan Bóg zastępów.